Projekt muzyczny 2+1, przygotowany przez członków zespołu Starsi, doczeka się w marcu swojej drugiej odsłony. 16 marca w klubie muzycznym Smok wystąpi trio w składzie Józefa Janczura, Janina Świech, a także Ryszard Skwarek. Podobnie jak w przypadku lutowego koncertu, artyści wystąpią w programie przygotowanym przez Michała Matrasa. Wykonawcy sami wybrali repertuar, który zaprezentują przed puławską publicznością. Zabrzmią takie szlagiery jak W moim magicznym domu, Gdzie ci mężczyźni czy Gdzie się podziały tamte prywatki. Dla starszych widzów koncert z pewnością będzie okazją do wspomnień, zaś młodsi będą mieli szansę zapoznania się z klasycznym repertuarem polskiej muzyki rozrywkowej. Koncert odbędzie się 16 marca o godzinie 18 we wspomnianym już klubie muzycznym Smok. Bilety na to wydarzenie można zdobyć za pośrednictwem kasy Puławskiego Ośrodka Kultury Dom Chemika bądź portalu biletyna.pl.
Dziurawy tłumik? Czas na wymianę oleju, klocków hamulcowych, a może pora na konserwację klimatyzacji. Tylko w Plus Oil przy ulicy Dęblińskiej 18 w Puławach. Kupisz i wymienisz oleje w doskonałej jakości i najlepszej cenie. W naszej ofercie szeroka gama tłumików najlepszych producentów do praktycznie wszystkich rodzajów aut. Plus Oil oferuje również szeroki wybór materiałów eksploatacyjnych, akcesoriów, a także kosmetyków samochodowych. Plus Oil to profesjonalna mechanika pojazdowa oraz serwis ogumienia i klimatyzacji. Zapraszamy od poniedziałku do piątku od 8 do 17, a w sobotę od 8 do 14. Plus Oil, Puławy, ulica Dęblińska 18, telefon 81 886 63 25. Plus Oil, twoje auto jest w rękach profesjonalistów.